Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 12 grudnia. Bez względu na to, jak ludzie dzisiaj cię traktują, jeśli jesteś Bożym dzieckiem, to jesteś kochany tu i teraz przez wszechobecnego i kochającego Odkupiciela. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wyrósł bowiem przed nim jak latorośl i jako korzeń z suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy, i nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez Boga zbity i umęczony. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze i nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących, za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony i wyznaczono mu grób wśród bezbożnych i wśród złoczyńców jego mogiłę, chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie było fałszu na jego ustach. Izajasza 53, 1, 4, 7, 9. Rozważanie tego fragmentu stanowi wielką zachętę, gdy idziemy przez świat naznaczony przez nienawiść, przemoc, niesprawiedliwość, rasizm, zdradę, nielojalność, egocentryzm, wykorzystywanie innych i wiele innych form grzechów i zepsucia przeciwko relacjom. Musimy o tym pamiętać w tych chwilach, kiedy ktoś grzeszy przeciwko nam. Przeczytaj bardzo uważnie to, co teraz napiszę. Jezus był chętny przyjąć zniewagi. Był chętny doświadczyć odrzucenia. Był chętny poddać się nienawiści i przemocy. Był chętny znieść nawet to, że Ojciec się od niego odwrócił. Dlaczego był gotów przez to wszystko przejść? Ponieważ chciał, aby jego dzieci, ty i ja, mogły żyć w nadziei i pokoju tej świadomości, że bez względu na to, czego doświadczamy wśród ludzi, On kocha nas miłością doskonałą i wieczną.
Zniósł odrzucenie, abyśmy poznali Bożą miłość, która przyjmuje nas na zawsze. Tak wspaniała jest Jego łaska. Dalsze rozważania i zachęta. Ewangelia Marka 15, 33, 39.